Które metody leczenia naturalnego, leczenia naturalnego mogą zagrozić zdrowiu?
Wie pani co, no, ostatnio czytałam o tak zwanym chelatowaniu. Czyli jakby to, to polega na jakichś wlewach po prostu substancji chemicznej, która ma wypłukiwać z organizmu jony metali ciężkich i rozpuszczać również y, y, złogi cholesterolu, płytki, płytki miażdżycowe w naczyniach, czy generalnie zmniejszać miażdżycę, tak? Powodować, że miażdżyca nam się będzie cofała. Natomiast no, ta substancja, no to jest to generalnie substancja chemiczna, która jest substancją z grupy y, takich drażniących, szkodliwych. I jakoś ja sobie nie wyobrażam, że można sobie tak ze spokojnym po prostu sumieniem dać, yy, pozwolić na przetaczanie kroplówki z takiego czegoś. Też nie wiadomo w jakich warunkach, bo, tego, bo to nie jest jakaś uznana metoda, którą powiedzmy sobie praktyk-, by praktykować w, w granicach medycyny akademickiej. Ja, jest to podobno metoda rewelacyjna, tak przynajmniej opisują ci, którzy lansują się w internecie. Natomiast ja z ciekawości nawet wpisałam o tym chelatowaniu, to chelatowanie w wyszukiwarce w, na stronie Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, no bo no tam to najlepiej szukać jakichś źródeł potwierdzających wiarygodność i nic tam nie było.
Mhm.